Siemanko, siemanko, na tym filmiku opowiemy sobie o wszystkich sposobach, dzięki którym możemy zdobywać doświadczenie w EA Sports FC 24, tak żeby móc spokojnie na luzaku wbijać zawsze maksymalny poziom i odbierać najlepsze nagrody właśnie za sezon. Będą to sposoby i bardziej oczywiste, i takie mniej oczywiste, o których pewnie niektórzy mogą nie wiedzieć. Tak więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania, ale zanim to szybkie słowo od sponsora naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do EA FC 24 w szybki i bezpieczny sposób, u7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już 10 minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać 6% zniżki. Link w opisie. A więc pierwsza zakładka w dziale właśnie zadań sezonowych, gdzie możemy zdobyć pierwsze punkty doświadczenia, to zadania codzienne. Żeby wykonać to zadanie, wystarczy rozegrać 3 mecze w trybie czy to Squad Battles, czy Rivals, czy Mistrzostwach FUT, to już gdzie tam chcecie. Dzięki temu zdobywamy 150 punktów doświadczenia i codziennie można raz takie zadanie wykonać, czyli biorąc pod uwagę, że sezon ma powiedzmy tam 25 dni, no to pomnóżmy sobie to przez 150, no to już mamy całkiem fajną sumkę. Ale to nie wszystko, bo dzięki temu, że robimy to codzienne zadania, to jednocześnie wykonujemy zadania za codzienne ukończenia. I za każde takie codzienne ukończenie, czyli jak raz zrobimy to zadanie codzienne, to już mamy jedno ukończenie, tutaj za dwa takie ukończenie już mamy dodatkowo 250 doświadczenia, za trzy takie wykonane zadania mamy kolejne 250 i za zrobienie 5 takich zadań w tygodniu mamy kolejne 250 punktów doświadczenia. I jednocześnie za samo rozgrywanie meczy również mamy punkty doświadczenia w wysokości 250, czyli za 5 meczów mamy 250 PD, za 10 mamy kolejne 250 i za 20 meczów w tygodniu mamy 250 PD. I jeżeli wszystko to wykonamy, to dostaniemy jeszcze dodatkowo za całą grupę 500 PD. Także naprawdę bardzo sporo. I te zadania tygodniowe refreshują się raz w tygodniu, czyli możecie tak naprawdę całą grupę zrobić spokojnie w ciągu sezonu 4-5 razy i macie naprawdę sporo doświadczenia za to. Najważniejsze, żeby przynajmniej 5 razy w ciągu 7 dni zrobić te codzienne zadania, czyli codziennie rozegrać te 3 mecze w trybie jakimkolwiek, oprócz meczów towarzyskich. Czy tam w drafcie <laughs> oczywiście też. Mamy również zadania, jeżeli chodzi o zadania sezonowe, tak jak teraz przyszłe gwiazdy domowy 1. To oznacza tyle, że musimy zagrać mecze w stroju przyszłych gwiazd, które są do kupienia w sklepie. Jest to opcja płatna, te stroje zazwyczaj nie są tanie, zazwyczaj kosztują około 70 tysięcy, 80 tysięcy monet. W tej chwili, jeżeli wejdziecie do sklepu, to tutaj macie specjalne pakiety stadionowe, 75 tysięcy monet kosztują właśnie te stroje przyszłych gwiazd, także 750 FIFA Pointsów również to kosztuje, także to już w zależności czy jaką walutą operujecie. Moim zdaniem to jest za dużo za te ilości doświadczenia, jakie tam można zgarnąć. Moim zdaniem kompletnie się to nie opłaca. Spokojnie można bez tego wbijać te punkty doświadczenia. Ewentualnie, jeżeli już naprawdę będziecie mieli ostatni tydzień sezonu i już czujecie, że naprawdę nie da rady wbić, no to ewentualnie wtedy, ale moim zdaniem ta Cena za te koszulki nie jest adekwatna do tego, ile doświadczenia zdobywamy. Przejdźmy do zadań na żywo. Tutaj zazwyczaj mamy jakieś dodatkowe zadania do zrobienia w trakcie danej promocji. Na przykład teraz wyszła pani, którą możemy zrobić właśnie rozgrywając mecze. Jest to pani Wilhelm Stier, ale zawsze jedno z tych zadań zawiera właśnie doświadczonko. Tutaj mamy 1000 doświadczenia za tak naprawdę rozegranie 3 meczy <laughs> na poziomie nowiców Squad Battles, czy Rivals, czy Mistrzostw FUT. Także zawsze zwracajcie uwagę też na to zadanie z jakimś zawodnikiem, ponieważ zawsze tutaj gdzieś czyha jakiś dodatkowy bonus w postaci punktów doświadczenia. No i teraz mamy również puchar. Za puchar również zgarniamy doświadczonko. Mamy tutaj 2 razy po 500 do wygrania. Wystarczy rozegrać 10 meczy w tym pucharze. Także nie trzeba nawet ich wygrywać. Możecie po prostu zacząć mecz i odłożyć pada <laughs> i przegrać ten mecz 10 razy i tak naprawdę zgarniacie doświadczenie. Oczywiście nie polecam tego sposobu, lepiej już sobie pograć i spokojnie spróbować wygrać inne paczki, które są zawsze za zgarnięcie właśnie w tym pucharze, aczkolwiek mówię, do wygrania 1000 XP wystarczy rozegrać 10 meczy bez konieczności wygrywania tych meczy, także moim zdaniem też się opłaca. Kolejnym sposobem na zdobywanie co tydzień określonej liczby punktów doświadczenia jest granie, rozgrywanie meczy właśnie w tych trzech trybach, czyli Squad Battles, Rivals i Mistrzostwa FUT. Jeżeli chodzi o Squad Battles, wiadomo, że to nie jest <laughs> zbyt ciekawy tryb do grania, aczkolwiek można jednocześnie robić sobie tam jakieś wyzwania w tym trybie, na przykład ewolucję. Tak więc zazwyczaj i tak zawsze kilka meczy w tygodniu staram się mieć tutaj rozegrane, żeby sobie właśnie jakąś ewolucję szybciutko zrobić. I w tych składach wyróżnionych zazwyczaj dostajemy bonusowe punkty, 1600 za rozegranie na przykład na poziomie nowicjusz, także naprawdę 1600 dwa razy można zgarniać co tydzień i to wystarczy, żeby wbić nawet tam srebro 2 powiedzmy, tak? Tutaj akurat nie jest za dużo XP, mamy 300 doświadczenia za to, ale jeżeli rozegracie już tam tych meczy troszeczkę więcej, na przykład zdobędziecie 6800 punktów, no tutaj też macie 500 doświadczenia poza paczkami i monetami, także zazwyczaj staram się kilka meczy takich mieć rozegrane, żeby chociaż te 500 wpadło doświadczenia. Jeżeli chodzi o Rivalsy, no tutaj punktów jest już troszeczkę więcej. Ja akurat odbieram sobie w tej chwili nagrody za Ligę czwartą, za 7 meczy w Lidze czwartej i tutaj mamy już do zgarnięcia 700 punktów doświadczenia, także co tydzień, jeżeli gracie Rivalsy, zdobywacie, wbijacie po prostu te 7 meczy, no to między 500 a 700, w zależności oczywiście od ligi, w jakiej gracie, no to sobie tutaj te punkty również nabijacie. Ja już odbiorę te nagrody. Otworzymy je oczywiście później na live'ie. No jeżeli chodzi o FUT Champions, no to tutaj najwięcej tych punktów doświadczenia zdobywamy.
Gdzieś za chwileczkę wkleję tutaj filmik z mojego odbioru nagród za rangę piątą i tutaj, jak będziecie mogli zauważyć, już tych punktów jest naprawdę dużo. Dwa razy tyle, co mniej więcej w Rivalsach dostaję, także co tydzień wpada około 1300, 1350 punktów doświadczenia i co tydzień taka ilość starcza na spokojnie, żeby wyrobić się, żeby zdobyć po prostu najwyższe nagrody, jeżeli chodzi o zadania sezonowe. O, właśnie dzięki temu, że odebrałem nagrody za Rivalsy, właśnie wbiliśmy ósmy poziom w sezonie. Także jak sami widzicie, ósmy sezon, mamy jeszcze 20, ósmy level, przepraszam, mamy jeszcze 20 dni do końca, a mi wystarczy jeszcze wbić jakieś 17 tysięcy XP, myślę, że na spokojnie się to wbije. Jeżeli chodzi jeszcze o takie ogólne porady, zazwyczaj jeżeli macie już naprawdę kupić jakieś koszulki za monety czy za FIFA Points, bo boicie się, że nie wbijecie ostatniego poziomu, róbcie to pod sam koniec sezonu, ponieważ tak jak w ostatnim sezonie EA dorzuciło nam na przykład dodatkowe zadania, właśnie dzięki którym można było zdobyć 4000 XP za wygranie dwóch meczy, za rozegranie chyba nawet tylko tych dwóch meczy, także starajcie się poczekać do samego końca, bo nigdy nie wiadomo, kiedy EA wypuści jakieś dodatkowe zadania, dzięki którym obejdziecie się po prostu bez wydawania punktów czy monet właśnie na dodatkowe koszulki. I jest jeszcze jeden fajny patent. Zawsze na koniec sezonu, jeżeli na przykład już wbijecie ten 25 poziom, to jak tutaj w tym sezonie mamy, 25 poziom jest ostatni i chcecie na przykład przenieść sobie troszeczkę punktów na kolejny sezon, bo już ich w tym sezonie nie potrzebujecie, to możecie nie odbierać nagród na przykład za tutaj zadania tygodniowe, jeżeli je wykonacie, to po prostu nie klikacie odbioru tych punktów doświadczenia. One przejdą wam po prostu do następnego sezonu, automatycznie zostaną odebrane i doliczone do następnego sezonu. Także tak jak na przykład w zeszłym sezonie, dla przykładu, niektórzy wbili już tę określoną liczbę punktów i mieli ostatni poziom. EA wypuściło grupę zadań, żeby zdobyć kolejne 4000 punktów. Oni zrobili tylko zadania, nie odbierali tej nagrody, zostawili po prostu tak jak jest i na następny sezon już mieli po prostu lepszy start, tak? Czyli na starcie już kolejnego sezonu mieli te 4000 punktów doświadczenia dopisane. Także możecie też taki stryk stosować w przyszłości, jeżeli oczywiście zdobędziecie wcześniej określoną, wymaganą liczbę punktów, żeby wbić ostatni poziom. Także to jako taki mały deserek, dokładka. No i słuchajcie, to będzie na tyle. Trzymajcie się, jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Na dziś to tyle. Trzymajcie się, hej!